Telefon od mojej matki nadszedł we wtorek po południu, gdy przygotowywałam się do kolejnej podróży służbowej. Rozpoznałam jej numer i prawie pozwoliłam, by połączenie trafiło do poczty głosowej, ale coś podpowiadało mi, że powinnam odebrać. Agnieszko, kochanie, jak się masz? Głos mamy miał tę słodką nutę, której zawsze używała, gdy czegoś chciała. W porządku, mamo. Właśnie pakuję się na jutrzejszy wyjazd do Krakowa. O co chodzi? Wsunęłam telefon między ucho a ramię, kontynuując składanie ubrań do walizki. Mam pewne wieści. Twoja siostra wróciła do miasta. Ona i Tomasz przeprowadzili się wczoraj z Gdańska. Zatrzymałam się. Z Karoliną niewiele rozmawiałyśmy od czasu odczytania testamentu babci Elżbiety 4 lata temu. Och, myślałam, że firma jej męża tak dobrze prosperuje nad morzem. Zawsze się tym chwaliła podczas świąt. Głos mamy nieco przycichł. Cóż, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Najwyraźniej były jakieś problemy ze wspólnikami i zdecydowali, że najlepiej będzie wrócić do domu i zacząć od nowa. Rozumiem. Dokładnie wiedziałam, do czego zmierza ta rozmowa. Chodzi o to, kochanie, że chwilowo mieszkają u nas, ale wiesz, jakie małe jest nasze mieszkanie. Kolana twojego ojczyma coraz bardziej dokuczają, a skoro oni zajmują pokój gościnny, nie ma gdzie wykonywać ćwiczeń rehabilitacyjnych. Zamknęłam oczy i policzyłam do 5. Mamo, czy prosisz o to, co myślę? Ten dom, który zostawiła ci babcia, ma 3 sypialnie, a ty mieszkasz tam sama. To byłoby tylko tymczasowe, dopóki nie znajdą pracy i nie staną na nogi. Dom babci Elżbiety, moja ostoja, jedyne miejsce, które było naprawdę moje po dzieciństwie, spędzonym jako gość we własnym domu. Po śmierci taty, gdy miałam 5 lat, mama wyszła za Roberta zaledwie 18 miesięcy później. Potem pojawiła się Karolina i nagle stałam się nieistotna. Jak długo potrwa to tymczasowo? Zapytałam. Och, niedługo, najwyżej miesiąc lub 2. Tomasz ma już kilka obiecujących rozmów kwalifikacyjnych. Wątpiłam w to, ale co mogłam powiedzieć? Dobrze, mogą zostać w niebieskiej sypialni, ale tylko do czasu, aż znajdą własne mieszkanie. Po rozłączeniu usiadłam na brzegu łóżka i pozwoliłam wspomnieniom mnie ogarnąć. Karolina była o 6 lat młodsza ode mnie, biologiczna, córka Roberta. Od momentu jej narodzin stała się centrum naszego rodzinnego świata. Podczas gdy mama i Robert rozpieszczali ją, ja znalazłam schronienie w domu babci Elżbiety. Mama taty nigdy nie próbowała zastąpić moich rodziców, ale dała mi coś, czego oni nie mogli. Niepodzielną uwagę. Weekendy w jej domu stały się moją ucieczką od chaosu, jaki wnosiła Karolina.
Wchodziła do mojego pokoju bez pukania, pożyczała moje rzeczy bez pytania i urządzała histerię, gdy słyszała odmowę. Mama i Robert zawsze jej bronili. To tylko dziecko, Agnieszko, nie bądź taka sztywna. Studia były moim pierwszym prawdziwym smakiem wolności. Mieszkając w akademiku, mogłam wreszcie mieć własną przestrzeń, której nikt nie naruszał. Potem, na ostatnim roku, babcia Elżbieta odeszła. Byłam zdruzgotana, ale pośród żałoby pojawił się nieoczekiwany dar. Zostawiła mi swój dom i oszczędności. Nie był to majątek, ale wystarczył, by pomóc mi rozpocząć życie bez długów. Reakcja Karoliny była natychmiastowa i roszczeniowa. To niesprawiedliwe. Powinnyśmy sprzedać dom i podzielić się pieniędzmi. Ona nie była twoją babcią. Była matką mojego taty, w ogóle nie była z tobą spokrewniona, odpowiedziałam. Ale nadal jesteśmy rodziną, mamo, powiedz jej. I jak zwykle, mama i Robert delikatnie zasugerowali, żebym rozważyła podzielenie się z siostrą. Odmówiłam, a nasze i tak napięte relacje uległy dalszemu pogorszeniu. Ledwo rozmawiałyśmy po tym, z wyjątkiem obowiązkowych rodzinnych spotkań. Byłam na jej ślubie, gdy miała 20 lat, obserwując, jak wychodzi za Tomasza, mężczyznę 10 lat starszego, z rodzinnymi pieniędzmi i kontaktami biznesowymi. Wkrótce potem przeprowadzili się do Gdańska, a ja po cichu odetchnęłam z ulgą, że jest jeszcze dalej od mojego życia. Teraz, 4 lata później, wrócili i wkrótce mieli zamieszkać w moim domu. Dokończyłam pakowanie się na wyjazd do Krakowa z poczuciem niepokoju. Moja praca przedstawicielki handlowej firmy zajmującej się sprzętem medycznym wymagała regularnych podróży, co zwykle mi odpowiadało. Teraz te wyjazdy służbowe miały służyć innemu celowi. Ucieczce od chaosu, który Karolina nieuchronnie wniesie do mojego domu. Tydzień później przybyli z 4 walizkami markowych ubrań i dodatków. Karolina uściskała mnie z wymuszonym entuzjazmem, podczas gdy Tomasz uścisnął mi dłoń stanowczo. Pokazałam im niebieską sypialnię i pomogłam się rozpakować. Wieszając trzeci designerski płaszcz Karoliny, nie mogłam się oprzeć myśli, że sprzedaż choćby jednej z tych rzeczy mogłaby prawdopodobnie pokryć miesięczny czynsz. Gdziekolwiek indziej, podczas kolacji Tomasz odchrząknął. Mam już kilka obiecujących kontaktów. Jutro spotykam się ze starym znajomym ze studiów, który pracuje w bankowości inwestycyjnej. To świetnie, powiedziałam, szczerze mając nadzieję, że szybko coś znajdzie. Karolina zakręciła widelcem w makaronie. Ja na razie nie będę szukać pracy. Jestem bardziej typem gospodyni domowej, wiesz? Lubię dbać o dom i sprawiać, by było miło. Uniosłam brwi. To doskonale, skoro lubisz prace domowe. Możesz zająć się sprzątaniem, gotowaniem i praniem. Gdy tu będziecie. Jej twarz natychmiast zrzedła.
Och, nie to miałam na myśli. Lubię to robić we własnym domu. Tutaj jestem gościem, więc jesteś gospodynią domową, ale tylko gdy jest to wygodne? Nie mogłam się powstrzymać. Nie przekręcaj moich słów, warknęła. Po prostu miałam na myśli, że wciąż się urządzam. Tomasz zmienił temat, a ja odpuściłam, ale już wiedziałam, jak będzie wyglądała ta sytuacja. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. 2 tygodnie mieszkania z Karoliną i Tomaszem ustaliłam rutynę. Wstawałam wcześnie, wychodziłam do pracy, zanim wstali i wracałam do domu jak najpóźniej. Nie było to idealne, ale pomagało mi zminimalizować czas spędzany z Karoliną, która już powróciła do starych nawyków. Mimo deklaracji bycia gospodynią domową, wracałam każdego wieczoru, by znaleźć naczynia w zlewie, ubrania rozrzucone po salonie i żadnych śladów kolacji. Tymczasem Karolina wylegiwała się na mojej kanapie, przewijając telefon lub oglądając reality show. O, wróciłaś, mówiła, nie podnosząc wzroku. Możesz zrobić coś do jedzenia? Umieram z głodu. Pierwsze kilka razy gryzłam się w język i przygotowywałam kolację dla nas wszystkich. Do drugiego tygodnia moja cierpliwość była na wyczerpaniu. Karolina, co robiłaś dzisiaj? Zapytałam pewnego wieczoru, znów znajdując dom w nieładzie. Wzruszyła ramionami. Byłam u mamy i taty. Potem spotkałam się z Jagodą z liceum. Czy wiesz, że ma już dwójkę dzieci? Jej życie jest takie nudne. Miałaś czas, żeby może odkurzyć albo zacząć pranie. Boże, Agnieszka, jesteś taka sztywna. Byłam zajęta odnawianiem kontaktów. Poza tym to twój dom. Czy nie powinnaś sama chcieć utrzymać go w porządku? Musiałam odejść, zanim powiedziałabym coś, czego bym żałowała. Tomasz przynajmniej wydawał się starać. Wychodził każdego ranka w garniturze, wracając wieczorami z opowieściami o rozmowach kwalifikacyjnych i spotkaniach biznesowych. Czy faktycznie szukał pracy, czy po prostu unikał domu, nie mogłam stwierdzić, ale przynajmniej nie dokładał się do mojego stresu. Gdy mój szef zadzwonił z wiadomością o tygodniowej podróży służbowej do Wrocławia, prawie uściskałam go przez telefon. 7 pełnych dni z dala od tej sytuacji brzmiało jak raj. Noc przed wyjazdem jasno określiłam swoje oczekiwania wobec Karoliny. Będę nieobecna przez tydzień, powiedziałam, pakując walizkę. Nie chcę żadnych imprez w moim domu pod moją nieobecność, żadnych gości zostających na noc, żadnego bałaganu, który będzie na mnie czekał, gdy wrócę. Karolina dramatycznie przewróciła oczami. Tak, mamo. Coś jeszcze? Nie oddychać. Twoim cennym powietrzem? Nie siadać na twoich świętych meblach? Tomasz ma drugi etap rozmowy w przyszłym tygodniu, więc miejmy nadzieję, że wkrótce zejdziemy ci z głowy.
Wyjechałam wcześnie następnego ranka, starając się ignorować natrętne uczucie, że pod moją nieobecność coś pójdzie nie tak. Wyjazd do Wrocławia okazał się błogosławieństwem. Nie tylko dostałam przerwę od napięcia w domu, ale zamknęłam umowę z dużym szpitalem, co miało mi przynieść znaczną premię. Mój szef był zachwycony, obiecując ładny procent dodatkowo do mojej zwykłej prowizji. Świetna robota, Agnieszka, powiedział podczas naszej ostatniej rozmowy. Weź dodatkowy dzień, jeśli potrzebujesz. Zasłużyłaś. Odmówiłam dodatkowego dnia, rezerwując najwcześniejszy lot do domu. Pomimo obaw, część mnie miała nadzieję, że Karolina i Tomasz uszanowali moje życzenia. Może wrócę i zastanę dom w porządku oraz dobre wieści o perspektywach zawodowych Tomasza? Mój lot wylądował późnym niedzielnym popołudniem. Z zewnątrz dom wyglądał normalnie, co uznałam za dobry znak. Otworzyłam drzwi frontowe, wciągając walizkę do przedpokoju, gdy zauważyłam coś dziwnego. Trzy nieznane walizki stały przy schodach. Zanim zdążyłam przetworzyć, co to oznacza, usłyszałam śmiech dochodzący z salonu, nie tylko głosy Karoliny i Tomasza, ale także inne, które ledwo rozpoznawałam. Upuściłam torby i ruszyłam w kierunku dźwięku. Scena, która mnie powitała, zatrzymała mnie w pół kroku. Karolina i Tomasz siedzieli na mojej kanapie z filiżankami kawy w dłoniach naprzeciwko starszej pary, którą rozpoznałam jako rodziców Tomasza. Wszyscy czworo spojrzeli na mnie z zaskoczeniem, gdy pojawiłam się w drzwiach. Agnieszka. Głos Karoliny był nienaturalnie wysoki. Nie spodziewaliśmy się ciebie do późnego wieczora. Najwyraźniej, odpowiedziałam chłodno, patrząc wymownie na dodatkowy bagaż w moim korytarzu. Co się tutaj dzieje? Karolina przykleiła uśmiech do twarzy. Och, pamiętasz rodziców Tomasza, Ryszarda i Lidię? Zdecydowali się odwiedzić nas na jakiś czas. Czy to nie miłe? Otworzyłam usta, by zaprotestować, by przypomnieć wszystkim, że to mój dom i nie upoważniłam żadnych gości, gdy Karolina podskoczyła, chwyciła mnie za ramię i praktycznie zaciągnęła do kuchni. Dajcie nam chwilę, zawołała przez ramię, zanim zamknęła za nami drzwi kuchenne. Czy ty postradałaś zmysły? Syknęłam. Wyraźnie powiedziałam, żadnych gości. Wiem, wiem, szepnęła, jej oczy błagalne. Ale potrzebuję, żebyś udawała tylko przez chwilę, najwyżej 2 tygodnie. 2 tygodnie? Absolutnie nie. Chcę, żeby wyjechali jutro. Proszę, Agnieszka. Jej głos stał się jeszcze cichszy. Powiedziałam im, że ten dom należy do mnie. Tomasz to podtrzymał. Traktują mnie o wiele lepiej, odkąd myślą, że mam to ładne miejsce. Po tym, jak biznes upadł, byli dla mnie tacy zimni, obwiniając mnie za rozpraszanie Tomasza czy cokolwiek. To pomaga nam zachować twarz. Szczęka mi opadła.
Oszalałaś. Nie będę udawać. Proszę. Chwyciła moje dłonie. Zajmę się wszystkimi pracami domowymi, przysięgam. Będę gotować, sprzątać, prać, wszystko, czego nie robiłam. Po prostu udawaj, że zatrzymałaś się u mnie na jakiś czas, bo masz problemy w pracy. Proszę, Agnieszko, nigdy o nic cię nie prosiłam. Spojrzałam na jej zdesperowaną twarz i poczułam, że się waham. To było absurdalne, kompletnie szalone, ale jakoś znalazłam się, kiwając głową. 2 tygodnie, ani dnia dłużej. I lepiej dotrzymaj obietnicy dotyczącej prac domowych. Ulga zalała jej twarz. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Przysięgam, nie pożałujesz. Wróciliśmy do salonu, gdzie zostałam przedstawiona jako siostra Karoliny, która tymczasowo mieszka u niej z powodu problemów zawodowych. Rodzice Tomasza pokiwali głowami ze współczuciem, choć w oczach Lidii dostrzegłam cień osądu. Kolacja tego wieczoru była na wynos z restauracji po drugiej stronie ulicy, choć Karolina twierdziła, że wszystko przygotowała sama. Lidia i Ryszard zdominowali rozmowę, wyjaśniając, jak firma ich syna upadła z powodu nieuczciwych wspólników i bezwzględnej konkurencji, ani razu nie sugerując, że Tomasz mógłby ponosić jakąkolwiek odpowiedzialność. Gdy kolacja dobiegała końca, Karolina zwróciła się do mnie ze słodkim uśmiechem, który natychmiast włączył dzwonki alarmowe. Agnieszko, czy nie miałabyś nic przeciwko zajęciu się naczyniami, podczas gdy ja porozmawiam z Ryszardem i Lidią? Dzięki, siostrzyczko. I tak oto wiedziałam, że zostałam wykorzystana. Gdy zeskrobywałam resztki z talerzy przy zlewie, obserwując, jak Karolina śmieje się i czaruje swoich teściów w moim salonie, miałam przeczucie, że jej obietnice dotyczące prac domowych nigdy się nie ziszczą. Moje przewidywania dotyczące złamanych obietnic Karoliny okazały się trafne. Tydzień po rozpoczęciu tej absurdalnej maskarady stałam się nieoficjalną pokojówką, kucharką i chłopcem do bicia dla całego gospodarstwa. Każdego ranka wychodziłam do pracy, podczas gdy pozostali spali. Tomasz całkowicie porzucił poszukiwanie pracy, zamiast tego pełniąc rolę przewodnika po mieście dla swoich rodziców. Spędzali dni na zakupach, zwiedzaniu i obiadach na mieście, podczas gdy ja pracowałam, by płacić rachunki za dom, który w ich przekonaniu należał do mojej siostry. Gdy wracałam każdego wieczoru, Karolina robiła pokaz gotowania kolacji dla swoich teściów, co oznaczało zamawianie jedzenia na wynos, przekładanie go na babcine naczynia i paradowanie z nim, jakby to była jej własna kreacja. Nawet bałaganiła kuchnię, by wyglądało, jakby gotowała cały dzień. Agnieszko, czy mogłabyś pomóc posprzątać kuchnię?
Stało się jej wieczornym refrenem, zawsze wypowiadanym pod czujnym okiem Lidii. Skoro mieszkasz u nas, to tylko uczciwe, żebyś się przyczyniała. Gryzłam się w język i robiłam, o co prosiła, czując oceniające spojrzenie Lidii wwiercające się w moje plecy. Zaczęła wygłaszać drobne komentarze w zasięgu mojego słuchu. To tak hojnie ze strony Karoliny, że pomaga siostrze w trudnych czasach. Rodzina zawsze powinna być na pierwszym miejscu. Albo wychowałam Tomasza tak, by był odnoszący sukcesy, ale tak, żeby pomagał mniej fortunnym. Cieszę się, że wspiera zarówno swoją żonę, jak i jej borykającą się z problemami siostrę. Pewnego wieczoru po szczególnie wyczerpującym dniu w pracy przyłapałam Karolinę w pralni. To musi się skończyć, powiedziałam. Obiecałaś, że zajmiesz się pracami domowymi, ale ja robię wszystko, podczas gdy ty bawisz się w gospodynię w moim domu. Miała przyzwoitość, by wyglądać na winną. Wiem, przepraszam. Po prostu Lidia ma takie wysokie oczekiwania i nie chcę jej zawieść. Kiedy wyjeżdżają? Minął już ponad tydzień. Muszą wyjechać. Porozmawiam z Tomaszem, obiecała, ale mogłam stwierdzić po jej wyrazie twarzy, że nic się nie zmieni. Tej nocy otrzymałam miesięczne rachunki za media i prawie zemdlałam. Koszty wzrosły ponad dwukrotnie przy 5 osobach w domu. Dodatkowe zużycie wody, elektryczność działająca cały dzień, ogrzewanie utrzymywane na tropikalnym poziomie, bo Lidia była wrażliwa na zimno. Wszystko to sumowało się do setek złotych więcej niż moje zwykłe rachunki. Wpadłam na dół z rachunkami w ręku, znajdując Karolinę samą w kuchni. Spójrz na to, rzuciłam w nią papierami. Media podwoiły się, musisz zapłacić przynajmniej połowę. Karolina przejrzała rachunki, jej oczy się rozszerzyły. Nie stać mnie na to. Nie mamy teraz żadnych pieniędzy. To nie mój problem. Wszyscy mieszkacie tutaj, używając wody i prądu przez cały dzień, gdy ja jestem w pracy. Nie pokryję tego sama. Nie bądź taka, jęknęła Karolina. Jesteśmy rodziną. Nie możesz nam pomóc tylko tym jednym razem? Moja cierpliwość w końcu pękła. Nie, mam dość całej tej sytuacji. Jeśli nie możesz przyczynić się finansowo, to musisz przynajmniej zrobić to, co obiecałaś i zająć się domem. Ale nawet tego nie zrobiłaś. Mam dość bycia wykorzystywaną. Nie, zdawałam sobie sprawę, jak głośno mówiłam, dopóki nie usłyszałam otwierających się drzwi frontowych. Tomasz i jego rodzice wrócili z kolejnej wycieczki, łapiąc końcówkę naszej kłótni. Co się tutaj dzieje? Zażądał Ryszard, marszcząc brwi.
Wyraz twarzy Karoliny natychmiast zmienił się z kapryśnego na pokrzywdzony. Agnieszka nie chce płacić swojej części rachunków, powiedziała cichym, zranionym głosem. Patrzyłam na nią z niedowierzaniem. Po wszystkim nadal mnie wrzucała pod autobus. Lidia wystąpiła naprzód, jej twarz surowa. Młoda damo, nie rozumiem twojego nastawienia. Twoja siostra wielkodusznie otworzyła swój dom podczas twoich trudności, a tak jej odpłacasz, odmawiając wniesienia wkładu? To nie jest, zaczęłam, ale Ryszard mi przerwał. Szczerze mówiąc, zauważyliśmy twój brak wdzięczności, odkąd przyjechaliśmy. Karolina gotuje i dba o ten piękny dom, podczas gdy ty po prostu przychodzisz i odchodzisz, kiedy ci się podoba, wykorzystując jej dobroć. Kręciło mi się w głowie. Sam absurd bycia pouczaną o wykorzystywaniu Karoliny we własnym domu był zbyt wielki. Bez słowa zabrałam rachunki i wycofałam się do swojej sypialni, zamykając za sobą drzwi na klucz. Słyszałam ich na dole. Ich przytłumione głosy wznosiły się i opadały. Wyobrażałam sobie Karolinę odgrywającą ofiarę, jej teściów pocieszających ją, wszystko na mój koszt. Niesprawiedliwość tego paliła mnie w piersi. Gdy głód w końcu zmusił mnie do zejścia na kolację, atmosfera była lodowata. Lidia i Ryszard ledwo zauważali moją obecność, podczas gdy Karolina unikała patrzenia mi w oczy. Tylko Tomasz wydawał się niekomfortowo z napięciem, bawiąc się serwetką i próbując małej rozmowy, która szybko zamierała. Potem Lidia odchrząknęła. Karolino, kochanie, mój ojciec zawsze uczył mnie, że uczciwość i szacunek są fundamentami każdego domu. Oczywiście, mamo, odpowiedziała Karolina, dlatego czujemy, że musimy się odezwać. Lidia rzuciła wymowne spojrzenie w moim kierunku. Nie sądzimy, że to działa, mając twoją siostrę tutaj. Wyraźnie wykorzystuje twoją gościnność i szczerze mówiąc, jej nastawienie wpływa na spokój twojego pięknego domu. Prawie zakrztusiłam się wodą. Ryszard przytaknął. Byłaś więcej niż hojna, ale przychodzi moment, gdy musisz postawić własną rodzinę na pierwszym miejscu. Tomasz się zgadza, prawda, synu? Tomasz wymamrotał coś niezrozumiałego, intensywnie studiując swój talerz. Lidia kontynuowała. Uważamy, że najlepiej byłoby, gdyby Agnieszka wkrótce znalazła inne lokum. Wszystkie oczy zwróciły się na Karolinę, czekając na jej odpowiedź. Obserwowałam ją z ciekawością, zastanawiając się, czy w końcu wyzna prawdę o tym, do kogo naprawdę należy ten dom. Zawahała się, jej oczy przemykały między teściami a mną.
Mogłam zobaczyć wewnętrzną walkę rozgrywającą się na jej twarzy. Potem, biorąc głęboki oddech, zwróciła się do mnie. Agnieszko, powiedziała jej głos nienaturalnie stanowczy. Myślę, że najlepiej byłoby, gdybyś spakowała swoje rzeczy. Potrzebuję, żebyś się wyprowadziła w ciągu 2 tygodni. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Ryszard i Lidia aprobująco kiwali głowami, podczas gdy Tomasz patrzył na swoją żonę z niedowierzaniem. Oczy Karoliny spotkały moje, błagając cicho, bym zagrała wraz z nią jeszcze raz, ale coś we mnie w końcu pękło. Osiągnęłam punkt krytyczny. Powoli wstałam, położyłam serwetkę na stole i rozejrzałam się po ludziach, którzy wtargnęli do mojego życia i mojego domu. Nie, powiedziałam cicho. Nie sądzę. W pokoju zapadła cisza po mojej odmowie. Usta Lidii wisiały otwarte w szoku, podczas gdy twarz Ryszarda poczerwieniała z oburzenia. Przepraszam. Wreszcie wyjąkała Lidia. To nie twoja decyzja, młoda damo. Pochyliłam się do przodu, kładąc dłonie płasko na stole, stole mojej babci, w moim domu. Właściwie to jest. Każdy w tym pokoju ma dokładnie 2 dni na spakowanie rzeczy i wyjazd. I mam na myśli wszystkich. Twarz Karoliny zbladła. Agnieszko, proszę, czy możemy porozmawiać o tym na osobności? Żadnych więcej prywatnych rozmów, Karolino. Mam dość kłamstw i manipulacji. Zwróciłam się do Lidii i Ryszarda. Jest coś, co powinniście wiedzieć. Pozwoliłam Karolinie i Tomaszowi zostać tutaj tymczasowo, bo potrzebowali pomocy, ale to jest mój dom. Ja go posiadam. Ja płacę rachunki. Oczy Lidii zwęziły się podejrzliwie. Karolino, czy to prawda? Karolina wyglądała, jakby miała zaraz zwymiotować. Mogę wyjaśnić. Powiedziałaś nam, że to twój dom. Głos Ryszarda stał się niebezpiecznie cichy. Oprowadzałaś nas, jakbyś była właścicielką. Tomasz w końcu przemówił. Tato, po prostu próbowaliśmy zachować twarz po upadku firmy. Nie chcieliśmy, żebyście wiedzieli, jak źle się sprawy potoczyły. Następne kilka minut to był chaos. Lidia i Ryszard krzyczeli na Tomasza i Karolinę. Karolina płakała i próbowała się bronić. Tomasz siedział z głową w dłoniach, wyglądając na pokonanego. Stałam, obserwując, jak konsekwencje kłamstw mojej siostry rozpadają się wokół niej. W końcu miałam dość. Cisza! Uderzyłam dłonią w stół wystarczająco mocno, by naczynia zagrzechotały. Nie obchodzą mnie wasze rodzinne dramaty. Chcę, żeby wszyscy opuścili mój dom. Teraz. Lidia wstała z godnością, na jaką mogła się zdobyć.
Wyjeżdżamy natychmiast. Nie zostalibyśmy ani minuty dłużej w domu zbudowanym na kłamstwach. Spojrzała gniewnie na swojego syna i synową. A wy dwoje nie liczcie, że przybiegniecie do nas po tym upokorzeniu. W ciągu godziny Lidia i Ryszard spakowali swoje torby i wezwali taksówkę. Wyjechali bez pożegnania z kimkolwiek. Drzwi trzasnęły za nimi z ostatecznością. Gdy tylko wyjechali, Karolina wybuchła. Jak mogłaś mi to zrobić? Zrujnowałaś wszystko. Nigdy nam nie wybaczą. Ja? To ty im skłamałaś, Karolino. Okłamałaś mnie. Wykorzystywałaś mnie od dnia, w którym się wprowadziłaś. Byłam zdesperowana. Ich aprobata znaczy wszystko dla przyszłości Tomasza. Teraz nie mamy nic. To nie mój problem, powiedziałam spokojnie. Macie 2 dni na znalezienie innego miejsca zamieszkania. Twarz Karoliny wykrzywiła się z wściekłości. Zawsze byłaś o mnie zazdrosna. Zawsze. Tylko dlatego, że babcia zostawiła ci ten dom. Zostawiła mi ten dom, bo była moją babcią, nie twoją. I dlatego, że byłam jedyną, która spędzała z nią czas, która się o nią troszczyła. Ty okazywałaś zainteresowanie tylko tym, co mogłaś od niej dostać. To nieprawda. Jest prawdziwe. Tak samo jak prawdą jest, że nie zmieniłaś się ani trochę od czasów, gdy byłyśmy dziećmi. Nadal myślisz, że świat kręci się wokół ciebie, że zasady cię nie dotyczą, że wszyscy powinni się uginać, by cię zadowolić? Cóż, mam dość dogadzania ci, Karolino. Wynoś się z mojego domu. Odwróciłam się i poszłam na górę, zamykając się w sypialni przy dźwiękach ciągłych krzyków Karoliny. Trzęsłam się z adrenaliny, ale także czułam się dziwnie spokojna. Po raz pierwszy w życiu przeciwstawiłam się siostrze, nie ustępując. Wcześnie następnego ranka zadzwonił mój telefon. To była moja matka. Agnieszko, co się na Boga dzieje? Karolina dzwoniła do mnie wczoraj wieczorem histeryczna, mówiąc, że wyrzuciłaś ją i Tomasza. Nie mają dokąd pójść. Mogą zostać z tobą i Robertem. Twój dom nie jest aż tak mały. Zaśmiałam się gorzko. To nie o to chodzi. Rodzina pomaga rodzinie, wiesz o tym. Czy ta zasada dotyczy też Karoliny? Bo nie zrobiła nic, żeby mi pomóc, odkąd się wprowadziła. Zamiast tego okłamała swoich teściów, twierdząc, że mój dom jest jej, a potem próbowała mnie wyrzucić, gdy to zasugerowali. Jestem pewna, że doszło do nieporozumienia. Żadnego nieporozumienia, mamo. Dla odmiany posłuchaj mnie, zamiast automatycznie stawać po stronie Karoliny.
Ona i Tomasz wprowadzili się, obiecując, że to tymczasowe. Potem zaprosili jego rodziców bez pytania mnie. Zostawiała mi wszystkie prace domowe, udając przed teściami, że jest panią domu. Gdy poprosiłam ich o wkład w podwojone rachunki za media, odmówiła, a potem obwiniła mnie przed wszystkimi. Moja matka milczała przez chwilę. Cóż, jestem pewna, że nie miała na myśli... Nie obchodzi mnie, co miała na myśli. Byłam więcej niż hojna, a ona wykorzystała to przy każdej okazji. Muszą wyjechać dzisiaj. Agnieszko, proszę, przemyśl to. Nie. I szczerze mówiąc, mamo, nie chcę słyszeć od ciebie ani od Roberta, jeśli zamierzacie ją bronić jak zawsze. Mam dość bycia tą odpowiedzialną, która nigdy nie otrzymuje żadnych względów. Rozłączyłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Czułam się zaskakująco dobrze, wreszcie stawiając na swoim. Do tego wieczoru Karolina i Tomasz spakowali swoje rzeczy. Nie pożegnali się. W kolejnych tygodniach dowiedziałam się od wspólnych znajomych, że Karolina i jej teściowie już ze sobą nie rozmawiają. Najwyraźniej powiedzieli jej, że nie jest mile widziana w ich domu po tym oszustwie. Moja matka dzwoniła kilka razy, zostawiając wiadomości głosowe, które stopniowo ewoluowały od żądania przeprosin do niezręcznego sugerowania rodzinnego obiadu, by wyjaśnić sytuację. Usunęłam je wszystkie. 3 miesiące po awanturze mój dom znów był spokojny. Rachunki za media wróciły do normy. Moje podróże służbowe stały się przyjemne, a nie konieczną ucieczką. Przemeblowałam niebieską sypialnię, przekształcając ją w domowe biuro, gdzie mogłam pracować zdalnie, gdy nie podróżowałam. Siedzę teraz na babcinej huśtawce na ganku, obserwując zachód słońca nad dzielnicą. Ona kochała ten dom. Ten dom to nie tylko budynek, to moje sanktuarium, moje dziedzictwo, mój dom. I wreszcie błogo jest znów tylko mój. Koniec historii.